Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem jedrek osiemdziesiąt pięć, a to jest moja nowa seria pod tytułem Poradniki Jędrusia. W tej serii będziemy zajmować się e, tematami dotyczącymi modów, e, przede wszystkim modów technicznych e, i w dzisiejszym odcinku e, zajmiemy się e, takim modem jak Buildcraft. E, zajmiemy się przede wszystkim e, tematem kopania. E, kopania w dół, e, czy coś w stylu kopalni szybu. E, I do tego celu, e, żeby to w miarę szybko zrobić, e, potrzebujemy zrobić quarry. Do tego potrzebujemy trzech Iron Gearów, e, dwa gold, e, dwa gold geary i dwa Diamond Geary oraz e, Diamond Pickaxe oraz Redstone. E, więc zacznijmy może od samego początku. E, potrzebujemy de facto e, trzy, sześć, siedem e, trybów. cztery, dwa, trzy, cztery. E, I tu mamy dwadzieścia cztery, e, czyli jeszcze tak. E, I teraz będziemy mieli dokładnie siedem. E, siedem podstawowych e, drewnianych. E, jedziemy teraz dalej. E, z tych drewnianych potrzebujemy stworzyć e, tryby kamienne i właśnie tworzymy w taki sposób właśnie jak widzicie e, na ekranie. E, kolejna rzecz e, to są e, oczywiście żelazne. E, je tworzymy w sposób analogiczny, tylko obkładamy je e, czymś takim właśnie jak e, sztabki żelaza. E, dobra, tych potrzebujemy dokładnie trzy e, i układamy sobie w ten sposób. E, teraz potrzebujemy cztery złote. E, złotych ogólnie potrzebujemy dwa. E, tylko że ze złotych e, tworzymy kolejne e, diamentowe. E, I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, osiem diamentów będziemy potrzebowali. E, tutaj to ustawiamy tak, tak. E, i jedziemy dalej. Tak, układamy sobie to w ten sposób. E, i dwa te trybiki tak. E, I e, Teraz e, jeszcze potrzebujemy e, jednej rzeczy, e, a mianowicie kilofa e, diamentowego. Jak się tworzy kilof diamentowy, chyba mówić nie muszę. E, znaczy, oczywiście sobie go teraz stworzymy, no ale e, o właśnie. E, I tutaj mamy już właśnie to nasze quarry. E, no ale dobra. E, stwórzmy to sobie dokładnie. E, dwa diamentowe tutaj. Tak. E, tutaj tworzymy w ten sposób. I redstone. I mamy quarry. E, żeby to działało, potrzebujemy jeszcze e, czegoś takiego jak e, landmarki. E, to jest nic innego e, jak e, połączenie redstone torcha z lapis lazuli e, i to nam służy do zaznaczania e, terenu, na jakim ma być wykopane, znaczy jaki chcemy zaznaczyć, o, bo landmarków już będziemy używać w innym celu. Już wam mówię jak. I teraz tak, quarry kopie dziurę dziewięć na dziewięć, więc zaznaczamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, tak. I teraz, teraz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć i dziesiąty. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąty. Dobra. E, tu już mam zaznaczony teren. E, tak, landmarki możemy sobie odłożyć. E, teraz już potrzebujemy e, silniki. E, najlepiej, znaczy ja będę używał silników Stirlinga. E, I do tego celu potrzebujemy e, takich rzeczy jak e, przede wszystkim e, tak, zacznijmy od drewnianych trybów, z których stworzymy następnie dwa kamienne tryby. Ale żeby to zatrybiło, żeby to w ogóle miało sens, żeby to stworzyć, potrzebujemy jeszcze stworzyć pistona. I teraz tak, tutaj kładziemy pistona, obok dwa stone geary, tylko chwilkę, bo jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. De facto to tak, szkło. Szkło i dobra, to będzie wszystko. Więc jeszcze raz, tutaj kładziemy sobie kobla, po środku szkło i tutaj kładziemy sobie e, si-, e, stone gear, ale dobra, bo to jeszcze, e, ogólnie zrobiłem jeszcze błąd, bo, e, potrzebujemy tego więcej. Okej. E, potrzebujemy w sumie tego, e, jeszcze takiej ilości, tylko teraz nie wiem, czy mi starczy kabla. O dobra, starczyło. E, dobra, teraz musicie wybaczyć, bo czegoś to jest poradnik, to, e, wiadomo, że stworzymy to w ten deseń. E, kabel, dobra. E, i teraz tak, żeby nam tu nic nie zaśmieciło, to przejdziemy sobie do tego momentu. E, mamy cztery. E, teraz tak. Tutaj pyk, pyk, e, bo potrzebujemy de facto jeszcze dwa T. A, dobra, trochę, trochę przegiąłem. Mm, dobra. Teraz to kładziemy w ten deseń. E, a jeszcze tak, znowu szkło nie wziąłem. Ojej, musicie wybaczyć, bo to jest, e, jak widzicie, mój pierwszy, e, odcinek, e, z tej serii. Ok. Mamy trzy silniki. E, i teraz mm, nie wiem, czy jeszcze tam jeden landmark nie będzie potrzebny. Chyba go sobie weźmiemy. E, tak. Wliczam sobie, e, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zgadza się. E, teraz tutaj sobie wykopiemy coś takiego. E, inaczej. Tutaj kładziemy nasze quarry. Ojej, co jest? Coś nie zatrybiło? Quarry możemy sobie e, zebrać, jak widzicie, w ten sposób. O, dobra. Mamy zaznaczony teren. E, więc teraz tak. E, bierzemy sobie trzy silniki. Raz. E, tutaj dwa i trzy. E, teraz musimy sobie stworzyć, e, stworzymy sobie w sumie to cztery dźwignie. E, dobra. I złote e, rury. A w sumie to chyba wystarczy to w ten deseń. Dobra. I teraz tak. E, To kładziemy tak i łączymy sobie naszą skrzynkę. No co jest? Teraz pewnie nie zbiję. Dobra, zbiłem. Tutaj się zagarpowałem. Raz, dwa. O, dobra. Skrzyneczkę już mam połączoną. Teraz jeszcze musimy... Tutaj kładziemy jedną dźwignię, tutaj kładziemy drugą, trzecią dźwignię. Bierzemy węgiel. I teraz tak. cztery, powiedzmy damy sobie. E, Tutaj cztery. I tutaj damy również cztery. I jedziemy teraz, włączamy sobie silniki. One zaczną produkować energię. I jak widzicie, Quarry sobie niszczy landmarki i stawia. Tylko jeszcze jedna rzecz, bo coś mi tutaj uciekło. Nie comment. World shown, ok. Kładzie sobie frame, czyli po prostu obramowanie. Obramowanie nam tworzy. I u góry pojawi się coś takiego jakby coś w stylu suwnicy, ale tylko coś w stylu. Dobra, tego się chwilę pozbądźmy, bo jest nam teraz zbędne. Dobra, i węgiel. Dobra, rurę i dźwignię też. Będzie jeszcze nam potrzebne. Dobra, to już tylko nam obuduje do końca i będziemy mieli gotowe Quarry. I właśnie. Jak widzicie, już tutaj będzie nam wydobywało tutaj piaseczek. O. I to nam trafia do skrzynki. Tak działa właśnie Quarry. W tym odcinku to byłoby już wszystko, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś uwagi, dajcie mi znać, napiszcie, co powiedziałem nie tak lub co nie tak zrobiłem, co byście zrobili inaczej. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, skomentować, zasubskrybować mój kanał, dodać filmik do ulubionych. A tymczasem dzięki za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek serii jędrusiowych poradników, które będą dalej, kolejny odcinek będzie dalej z Buildcrafta. A następny mod, jaki za jakiś weźmiemy, to będzie Najprawdopodobniej Industrial Craft albo Railcraft, tego już nie wiem, ponieważ jeszcze zostały trzy albo cztery odcineczki właśnie z Buildcrafta. No więc dzięki jeszcze raz, dzięki za uwagę. Cześć, papa, na razie.